Witajcie, witajcie! Witajcie w kolejnego odcinka na moim kanale. A dzisiaj zrecenzujemy kolejny magazyn o Blue Ocean. A dzisiaj zrecenzujemy magazyn y, z serii Lego Star Wars. To już jedenasty numer na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Z, a dzisiaj zrecenzujemy, zrobię przegląd magazynu z Lego Star Wars, jedenasty numer na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Z minifigurkę te, telepilotem, jakoś tak. I co? Jak chcecie kolejny odcinek na moim kanale z recenzji magazynów o Blue Ocean, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, chcecie więcej tych recenzji, patrzcie, to jest oryginalny magazyn, jedna podróbka. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i lecimy do kolejnych odcinków. I to widzicie tam, tam, tam jest Catnap i Giu, czyli mój przyjaciel, czyli mój przyjaciel z Tanjiro Komando Polska. I dzisiaj zrobię przegląd magazynu o Blue Ocean Lego Star Wars jedenasty numer dwa tysiące dwudziesty czwarty. I serdecznie zapraszam kolejnego odcinka z przeglądu magazynu o Blue Ocean. Zapraszam. No, ma być łapka w górę. Bo inaczej nie będzie już recenzji magazynów na moim kanale. Patrzcie. Dobra. Okej. To się nagrywa? Tak, nagrywa się. Już otwieramy już ta, fa, fa, fajny magazyn Blue Ocean, widzicie? Żadne podróbki, nie żadne lele. Oryginalny magazyn Blue Ocean. Dobra, otwieramy. Widzowie trochę. O kurde. Patrzcie. Tu mamy polibag z tej figurki. Dobra, tu mamy polibag z tej figurki, patrzcie. Dobra. Tu dam trochę zbliżenie. Tak wygląda figurka klona tego czarnego. Następna rzecz to jest karta z Miszę Jodą, patrzcie. Patrzcie, właśnie. Dobra. Teraz idziemy. Poczekajcie chwilkę, zaraz złożę ten. Muszę, muszę poczekać. Macie tu dwa dodatki z magazynu. O, przykleiły się, patrzcie. Będę krążyć. Tak i tak. Czekaj, tak. Dobra. I to jest po, i tu jest magazyn. I tu i widzicie. Pusty magazyn, dobra. Poczekajcie chwilkę.
Tak wygląda po złożeniu ta figurka. Mam chyba na górę nogami, czy dobrze mam? Teraz mam dobrze. Tak już, już po złożeniu ta figurka. Zobacz, pokażę wam jeszcze kartę, czekajcie. Tak wygląda karta Mistrza Jody. Dobrze, pokazuję chyba tak. A tak se prezentuje minifigurka. Oddalę, tak prezentuje się minifigurka klona. Patrzę z bliska. Tak wygląda klon z tyłu i przodu. Tak wygląda klon. Taki czarny klon. Widzicie? Widzicie widzowie? No widzicie. Dobra, dobra, to no mamy. To mamy w otworzeniu, tak, magazyn. Czekajcie chwilkę. Czekajcie chwilkę. Idziemy przegląd magazynu. Poczekajcie chwilkę. Chyba pokażę wam przegląd tego magazynu. Tak. Może tak pokażę. Czekajcie chwilkę. To będzie lepiej tutaj. Tak wygląda w środku. Tak wygląda. Tak prezentuje się w środku magazyn. Komiks, jak zwykle komiksy, yy, miogówki, miogu, jakieś komiksy, plakaty, jak zwykle muszą być. Yy, mogę magazyn Lego City, yy, X X L, miogówki, kolejne miogówki. Czekajcie chwilkę. Kolejny jakiś komiks. Z tym głównym naszym prezentem. Patrzcie, tym głównym prezentem, trochę, trochę z bliska. I, i jakieś zadania, konkurs i od już od... Czekajcie chwilkę, zbliżę wam to. Od osiemnastego października jakiś będzie pojazd, ale nie kupię chyba magazynu, zobaczymy. A tu jest nowy, tu jest nowy zestaw z Lego Friends, widzicie? Lego Friends i nowe Ninjago jeszcze jest. Te stare z Arinem i z Widzomaszką. Widzicie? Tak, widzicie. Dobra, widzowie. Zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Tak se prezentuje cały zestaw z Lego Star Wars. Tak wygląda minifigurka, jeśli wam zbliżam. Łapkę w górę. Tak prezentuje się magazyn. I do zobaczenia. Pożegnam was Giu. Giu. Patrzcie, Giu mój. Tak, Giu. Pokażę wam z bliska. Giu, Giu. Giu to Mikota, czyli film nasze wspaniałe Wira Wody, czyli mój przyjaciel Tanjiro Komando Polska. Widzicie? Widzicie, dobrze. Dobra. Chcecie więcej recenzji, to zobaczcie łapkę w górę. Zobaczcie łapkę w górę. Chcecie wspaniałych recenzji tych magazynów, to napiszę w komentarzach. Yy, nie wiem, ile chcecie. I do zobaczenia i cześć.